Siemanko, siemanko, Michał z tej strony. Wiele osób pyta mnie, jak zarabiać na kryptowalutach pasywnie, gdzie ja zarabiam, gdzie szukać informacji i właśnie tym zajmiemy się dzisiaj. Ale najpierw chciałbym Was zaprosić na mojego bloga. Tutaj możecie znaleźć informacje odnośnie kryptowalut, tradingu i ciekawe książki. Zapraszam również na mojego bloga. Mam darmowy e-book w dwóch wersjach językowej, polskiej i angielskiej, dzięki któremu dostaniecie też dostęp na moją grupę. Dobra, lecimy. Staking Rewards to jest strona, gdzie możecie znaleźć podstawowe informacje na temat stakingu. Staking to metoda kopania, która nie wymaga żadnego specjalistycznego osprzętowania. Kopiemy kryptowaluty poprzez trzymanie je na swoim własnym wallecie. Delegujemy je do większych walidatorów, którzy używają tych kryptowalut do potwierdzania transakcji. To tak w wielkim skrócie. Więcej o takich sposobach zarabiania w moich e-bookach. Także Staking Rewards to jest strona, którą polecam, gdzie można znaleźć większość informacji. I tak jak widać tutaj, jak wchodzimy, to od razu mamy listę kryptowalut, które można stakeować, bo nie każda kryptowaluta ma taką opcję. Na pierwszym miejscu mamy Cardano. Nie wiem dlaczego, czemu jest taki akurat ten ranking i nie wiem, dlaczego Cardano jest na pierwszym miejscu. Aczkolwiek Cardano nie ma jakichś wielkich nagród, tak jak tutaj jest pokazane, jest to tylko 4,24% rocznie, bo to są podane roczne nagrody. Później jest Polkadot i AVAX, ale no tak jak mówiłem, nie wiem, czemu jest akurat taki ten order. No i na przykład wejdźmy sobie na ten Cardano, zobaczmy, co jest tutaj konkretnie do sprawdzenia. Tak, mamy wykres, mamy krótki opis kryptowaluty, zjeżdżamy tutaj na dół. Mamy opis, tak, ile możemy dostać, jakie jest fee i wchodzimy sobie tutaj na providers. To są miejsca, gdzie możemy stakeować ADA. Mamy jakiś procent pool, moonstake. Tak jak tutaj widać, można sobie zaznaczyć, żeby pokazywały nam custodians i non-custodians. Custodial metody to są takie, gdzie ktoś trzyma nasze kryptowaluty na swoim portfelu, oddajemy mu dostęp do tego, a non-custodial to są takie, gdzie stakeujemy z naszego własnego portfela.
Ciekawe, bo żadnej z tych opcji nie znam. Binance Staking, ok, ale to już chyba jest wyłączony ten staking akurat. Nie wiem, ja ADA stakuję na portfelu Yoroi. To jest ta wtyczka. Nie będę Wam pokazywał, w tym może innym filmie się zajmiemy. Zresztą nie chcę pokazywać swojego portfolio, co tam mam w środku. Overview, tutaj mamy resztę wiadomości o kryptowalucie, tą, którą przeglądamy akurat, tak. Wróćmy do tych kryptoasetów. Jest to bardzo fajne, bo na przykład zbieramy różne kryptowaluty i chcemy sobie sprawdzić, czy jest na tym dostępny staking. No to otwieramy sobie lupkę i sobie piszemy na przykład, czy mamy easy. Nie mamy easy, ale wiemy, że mamy easy. Ale co możemy? Atom. Czy mamy staking na Atoma? Kosmos. Wchodzimy na providers. No i tutaj jest widać, gdzie można stakeować, jakie są nagrody. Tak, Binance daje 10%, ale to tylko na następne 2 tygodnie chyba, bo jest tam promocja. Coinbase daje 8%, ale to też jest metoda custodial. Najlepiej chyba to wychodzi na Atomic Wallecie, bo to jest ich wallet. Co ciekawe, nawet go nie ma tutaj podanego. Nie widać. Dobra, tutaj mamy taki mały kalkulator, gdzie możemy sprawdzić na przykład, ile możemy na tym zarobić. Jeśli wpiszemy, mam na przykład 10 atomów, to rocznie zarobię 19 dolarów, tak? Co równa się 0,94 ADY. I miesięcznie będę zarabiał 0,07 atoma. Teraz mówimy o atomie. Dobra. Staking providers, tu możemy zobaczyć, u kogo możemy stakeować, ale tak jak mówiłem, najlepiej jest właśnie wybrać metodę non-custodial na jakimś swoim wallecie. Tutaj mamy Atomic Wallet, ma dużo, dużo opcji stakeowania. Band na przykład 17% daje, Phantom Wallet, Huobi Wallet, Algorand. Na Ledgerze też możemy stakeować. Waves Exchange też bardzo popularny ostatnio. No i tutaj mamy kalkulator. Więc Staking Rewards, Biblia dla stakerów. Polecam gorąco. Siemanko.